Witam bardzo serdecznie na kanale Fabryki Siły, ja nazywam się Mateg i dzisiaj będziemy przerabiać sobie temat stawu kolanowego. Właściwie to prewencji, natomiast też będzie troszkę o redukowaniu przeciążeń i hipertrofii mięśnia czworogłowego. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć co i jak, to zostańcie ze mną, zapraszam. Zaczniemy sobie od rozciągania aktywnego mięśnia czworogłowego uda. I dlaczego aktywnego? Ponieważ jeżeli mamy w planach wykonanie całej jednostki treningowej, nie potrzebujemy tego rozciągania pasywnego, na przykład w couch stretchingu, natomiast chcemy, żeby ta czwórka pracowała sobie w takim zakresie, jaki teraz wypracujemy. I na samym początku popracujemy sobie w takiej pozycji wykrocznej, w której będziemy sobie zginać kolano i przenosić je nad yoga boxem. Jeżeli macie taki kijek, to jak najbardziej proponuję się zaprzeć od niego, żeby zamknąć tą pozycję, żeby się nie odchylać do tyłu ani do przodu, tylko w zamkniętej pozycji zginamy, przenosimy, zginamy, przenosimy po 4 na stronę, jak najbardziej. Jeżeli czujecie spięcie w dwójce, warto jest wcześniej ją troszkę rozgrzać w jakiejkolwiek izometrii. Może to być nawet przy takim rozciągnięciu minimalne wychylenie tułowia do przodu. Poczujecie, że jest lekkie rozciągnięcie w takiej izometrii, jest luz i pracujemy sobie tutaj dalej. Uchroni nas to przed tym, że ta dwójka będzie się broniła nad zakresem i jest to bardzo, bardzo normalne. Jeżeli chodzi o taką kolejną wersję tego ćwiczenia, właściwie to już troszkę inna pozycja, natomiast też będzie to rozciąganie ekscentryczne, aktywne. Przyjmujemy sobie pozycję na dwóch kolanach. Pośladek jest zablokowany, miednica ustawiona neutralnie, żebra nisko, patrzymy się przed siebie i schodzimy sobie do naszego zakresu do tyłu. Zatrzymujemy 2-3 sekundy, wracamy. Schodzimy sobie bardzo powoli, zatrzymujemy 2-3 sekundy, wracamy. Jeżeli poczujecie jakiekolwiek napięcie na rzepce z przodu lub z góry, możecie to ćwiczenie tak naprawdę zregresować o taką pozycję, że zejdziecie sobie minimalnie, schodzicie na biodra, wracacie. Schodzicie sobie minimalnie do swojego zakresu, schodzicie na biodra, wracacie, nie? Omijamy to zejście głębokie, omijamy tą izometrię, żeby wytrzymać tutaj, tylko schodzimy sobie wcześniej i nie wracamy przede wszystkim do pozycji koncentrycznie, tylko wyłącznie korzystamy tutaj z ekscentryki. Tak naprawdę wszystko zależy od tego, na jakim etapie jesteście, jeżeli chodzi o rozwój czwórki, czy ona jest spięta, czy nie jest spięta. Natomiast warto jest przede wszystkim wprowadzić sobie takie rozciąganie aktywne, ponieważ bardzo Wam to pomoże przede wszystkim w tym, żeby biodro było ok, żeby całe kolano i staw skokowy był jak najbardziej zdrowy. Przede wszystkim przygotowany do reszty ćwiczeń. Jeżeli chodzi o mięsień czworogłowy, jeżeli mamy go już aktywnie rozciągniętego, możecie jeszcze wcześniej włączyć jakiekolwiek formy foam rollingu. Może to być pistolet, może to być rolka, jakkolwiek. Natomiast nie należy z tym przesadzać, ponieważ przede wszystkim pamiętajcie, że zakres trzeba przepracować aktywnie i dopiero można przejść do części wzmacniającej. Podzielimy sobie to na dwie takie, właściwie to trzy części, gdzie teraz pokażę Wam 2-3 ćwiczenia, które pomogą Wam wzmocnić tą czwórkę w ekscentryce.
Troszkę w takich nietypowych wzorcach, natomiast będą one przede wszystkim bezpieczne i przede wszystkim będą miały wszystko to, czego potrzebuje ta czwórka, żeby pracowała sobie optymalnie. Jeżeli chodzi o samą przyczynę większości kontuzji stawu kolanowego, to w statyce, czyli w ćwiczeniach takich jak przysiad, naprawdę jest to bardzo ciężko zrobić. Jeżeli do takich kontuzji dochodzi, zazwyczaj ten bagaż kompensacji nosicie dużo, dużo wcześniej, właśnie w jakichś takich ćwiczeniach dosyć nietypowych, które zawierają jakiekolwiek momenty zmiany kierunku, jest to bieg, jest to wyhamowanie i tak dalej. Dlatego tutaj sobie to wszystko przepracujemy i pokażę Wam właśnie, jak możecie do swojego treningu to włączyć. Jeżeli macie na swojej siłowni sanki, TRX podpięty do sanek to będzie praktycznie to samo. Jeżeli macie bieżnię, chodzenie na bieżni do tyłu z podwyższeniem będzie to praktycznie ten sam wzorzec. Natomiast tu sobie wykorzystamy gumę przypiętą. Teraz tak, obniżamy sobie minimalnie biodro, wypychamy je do tyłu, klatka wypięta, idziemy sobie do tyłu, napinając gumę i dynamicznie prostując kolano. Zawsze chcemy wyprostować to kolano. I teraz z tej pozycji wracamy sobie powoli, guma coraz mniejsze napięcie, natomiast my sobie w ekscentryce je obciążamy. I znowu przetaczamy stopę, prostujemy kolano, prostujemy kolano, prostujemy kolano. Jest to tak naprawdę wzorzec chodzenia w tył i jest to jeden z najlepszych ćwiczeń, że tak powiem, do nauki przede wszystkim poprawnego chodu. Może się to wydawać dosyć śmieszne, natomiast poprawne chodzenie rozwiązuje bardzo dużo problemów, jeżeli chodzi o balans strukturalny, o przygotowanie prewencyjne. Im cięższa guma tak naprawdę, tym będzie szybciej się ta czwórka pompować i poczujecie naprawdę, że to ćwiczenie daje popalić, jeżeli chodzi właśnie o samą czwórkę. I przede wszystkim tutaj mamy tak fajnie rozłożony ten load, nie obciążamy tego w takich siłach ścinających, tylko cały czas pracujemy sobie aktywnie, nie? Czyli ta czwórka cały czas się prostuje. Jeżeli chodzi o drugą wersję tego ćwiczenia, wykorzystujemy sobie już w statyce gumę, podpinamy sobie ją w taki sam sposób i na pewno jeżeli słyszeliście o takim ćwiczeniu rehabilitacyjnym TKE, to właśnie to jest to. Czyli mamy praktycznie bardzo podobny wzorzec, tylko jesteśmy już w statyce i tak samo dynamicznie prostujemy. Cyk, dynamicznie sobie prostujemy. Czwórka cały czas się napina, kolano jest fajnie wzmacniane, więzadła są bardzo bezpieczne, czyli nawet jeżeli macie już jakieś tam zalążki kontuzji, przeciążeń, możecie sobie spokojnie z tego ćwiczenia korzystać. Pięta jest na samym starcie uniesiona i to jest ten sam wzorzec przetaczania stopy, co pokazywałem przy chodzeniu wstecz. Mocno dociskamy piętę do wyprostu. Dociskamy piętę do wyprostu. Jeżeli chodzi tutaj o to, chcemy mieć kolano Gumę osadzoną w ten sposób na kolanie. Nie chcemy mieć tej gumy za nisko, żeby ta dolna szuflada nie wysuwała się tak nadmiernie do przodu. Chcemy mieć to rozłożone w ten sposób i żeby ten opór był idealnie na staw kolanowy. Cyk, przytrzymujemy, wracamy, przytrzymujemy, wracamy. To są dwa ćwiczenia, jeżeli chodzi o wykorzystanie z gumą i to są najbezpieczniejsze, powiedzmy, takie formy ćwiczeń, które możecie wprowadzić niezależnie, czy macie kontuzję, czy macie jakiekolwiek przeciążenia. I tak z tych wzorców korzystacie, natomiast troszkę, bo jest to tak naprawdę wzorzec chodu, więc na co dzień, jeżeli chodzicie, jesteście w stanie to zrobić. Natomiast teraz przejdziemy sobie do troszkę cięższych form i tam już będzie wymagane przede wszystkim znalezienie zakresu totalnie bezbólowego. Poprzednie dwa ćwiczenia możecie potraktować jako taki wstęp do ćwiczeń wzmacniających, natomiast teraz już przejdziemy do tych ćwiczeń wzmacniających tak naprawdę, które będą pracować przede wszystkim na przednim więzadle rzepki, na więzadle właściwym. I tutaj to, co Wam pokażę, znane jest przede wszystkim jako Poliquin Step Up. Jakkolwiek by tego nie nazwać, jest to przede wszystkim takie odwzorowanie schodzenia ze schodów. I jeżeli popatrzymy sobie na mechanikę, no to nic nas tu nie powinno przerażać, ponieważ kolano jest w takim ułożeniu, gdzie robicie to tak naprawdę codziennie, natomiast bardzo często schodzenie, jeżeli wyobrażacie sobie, że schodzicie z takich ostrych stopni w tramwaju i już Was kolano boli, jak sobie o tym pomyślicie, to przede wszystkim musicie popracować nad samym więzadłem rzepki i takie ćwiczenie jak najbardziej Wam w tym pomoże, natomiast tutaj wszystko jest do dostosowania. Wysokość pięty jest do dostosowania. Jeżeli jest za wysoko, szukacie niższego. Wysokość stepu jest do dostosowania. To, ile kolana idzie do przodu, też jest do dostosowania i szukacie przede wszystkim zakresu bezbólowego. U mnie powiedzmy, że jest to taki setup i z tej pozycji jestem cały już spięty, wchodzę sobie powoli do góry, do wyprostu kolana i schodzę sobie powoli do dołu w ekscentryce. Ładuję tą czwórkę i znowu do góry, zamknięta czwóra, powoli kolano do przodu. Nie boję się w ogóle tego, pracuję na takim zakresie, który jest dla mnie optymalny i wtedy wiem, że wzmacniam i sam mięsień czworogłowy, i same więzadła rzepki. Wracamy sobie powoli, góra, gaz, zamknięty ruch, ładuję, cyk. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń, tak naprawdę to wszystko jest w kontekście samego programowania jednostki treningowej, ale 6-8 ruchów to jest naprawdę wystarczająco. Natomiast jeżeli chodzi o obciążanie, na samym początku w ogóle bym się w to nie bawił. Jakiś dodatkowy load nie jest tu totalnie potrzebny. Samą biomechaniką jesteście w stanie naprawdę fajnie przeciążyć to kolano, przeciążyć optymalnie, nie przesilić, że tak powiem. Natomiast drugą wersją tego ćwiczenia będzie troszkę wersja taka trudniejsza.
Docelowo są to tak zwane syzyfki, pewnie z kulturystyki niektórzy kojarzą, natomiast nie jest to ćwiczenie, którego należy się bać, tylko przede wszystkim to jest ćwiczenie, które jest super, ale należy je dostosować do swoich możliwości. Pozycja jest praktycznie ta sama, co przed chwilą, tylko pracujemy sobie tu obunóż. Pięta maksymalnie wysoko, podchodzimy sobie do ściany. Tu wywieramy presję na ścianie, chcemy mieć pozycję stabilną i jest maksymalny transfer kolana do przodu. Biodro jest zablokowane, mamy tą pozycję. Dynamicznie sobie wracam. Znowu jest ładowanie ekscentryki, wracam. Progresją jest wycofanie się minimalnie do tyłu i zejście sobie troszkę niżej. Tutaj mamy tak zwany dead stop, czyli na samym końcu mamy powiedzmy taką izometrię zamkniętą, czyli dochodzę sobie do samego końca, zatrzymuję, wracam. Jeżeli jest to dla nas za trudne, taki zakres ruchu już jest naprawdę ok. Ładowanie, cyk, ładowanie, cyk. Jeżeli chodzi o te dwa ćwiczenia, one już naprawdę wywołują dosyć duże przeciążenie na samym więzadle rzepki. Jest to bardzo fajne ćwiczenie, są to bardzo fajne ćwiczenia do wzmacniania i naprawdę nie potrzebujecie tu żadnych obciążeń. I pamiętajcie przede wszystkim, żeby szukać zakresu optymalnego, a nie bólowego. I to będzie klucz do tego, żeby przede wszystkim to kolano było dobrze przygotowane. Ok, przechodzimy sobie do następnych ćwiczeń. Jeżeli chodzi o poprzednie ćwiczenia, możecie je kojarzyć, możecie ich nie kojarzyć, natomiast są bardzo popularne w kontekście rehabilitacji. Bardzo często się przejawiają też w samym takim konspekcie rozgrzewek, jeżeli chodzi o przysiad. Natomiast to, co według mnie zmienia grę, to są właśnie takie ćwiczenia, które Wam zaraz pokażę, ponieważ będą one wykorzystywać przede wszystkim samą izometrię i decelerację, czyli wyhamowanie. Jeżeli chodzi o izometrię, jest to totalnie game changer, jeżeli chodzi o wzmacnianie czwórki, więzadeł, rzepki i przede wszystkim sam konspekt prewencji. Natomiast jeżeli chodzi o decelerację, to jest wszystko to, co możemy wzmocnić i przystosować nasze kolano do takich momentów, w których ono jest obciążone bardzo dużymi siłami ścinającymi, czyli tymi, gdzie na przykład jesteśmy na boisku, wyhamowujemy, nasz piszczel chce się zatrzymać, natomiast całe ciało nasze chce iść dalej i wtedy właśnie są te wszystkie siły ścinające i nasze kolano, jeżeli nie jest w stanie tego utrzymać, następuje zerwanie więzadeł, ewentualnie jakieś kontuzje łękotek, jakkolwiek. I to właśnie nam pomoże się przygotować na tego typu rzeczy. Jeżeli chodzi o samą izometrię, tak naprawdę ja sobie tutaj dałem ketlę, natomiast pamiętajcie, że izometria z ciężarem ciała jest już fajną rzeczą do wykorzystania. Nie potrzebujemy tu tak naprawdę nic. Też na nas to będzie pracowało. Im więcej tego kolana do przodu wypchniemy, tym więcej będziemy przede wszystkim przeciążać właśnie tego więzadła rzepki. I jeżeli chodzi o czas, Wszystko powyżej minuty to jest naprawdę już bardzo fajny wynik. Natomiast jeżeli jesteście na pograniczu tam minuty 32 minut, warto sobie już zacząć przeciążać od małych ketli. I tak samo wchodzimy sobie i progresujemy sobie tak naprawdę do takiej minuty. Możemy sobie iść dalej tym kolanem. To jest naprawdę bardzo <laughs> mocna praca, mimo że nie widać, bo nie ma tego skurczu, rozkurczu. Czwórka też się pompuje, wszystkie aspekty są tu przetrenowane. Natomiast to, co wcześniej mówiłem właśnie o tym wyhamowaniu, czyli takiej tak zwanej deceleracji, to wykorzystamy sobie tu gumę, ponieważ ona już da nam jakieś odwzorowanie tych sił ścinających, jeżeli chodzi właśnie o zmianę kierunku wyhamowania. Natomiast też nie musi jej być. Zaraz Wam pokażę, jaka jest regresja tego ćwiczenia. Zakładamy sobie przede wszystkim na biodro i wychodzimy sobie do wykroku. Tu jest wyhamowanie i mocne odbicie. To wyhamowanie jest mega istotne, żeby przede wszystkim było bezpieczne dla nas, czyli pilnujemy, żeby kolano nie wchodziło w jakieś zbędne rotacje, kompensacje, tylko wchodzimy w taki load, jaki jesteśmy w stanie utrzymać. I mocne wybicie. Wyhamowanie, mocne wybicie. Jeżeli zmienimy ten kierunek minimalnie, to też jest super ćwiczenie. Też nas przygotowuje funkcjonalnie, jeżeli chodzi o właśnie o gry zespołowe. I nie tylko, mogą to być narty, może to być jazda na rolkach i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o wersję bez gumy, to będziemy mieć to po prostu w ten sposób i odbicie dynamiczne. Natomiast no tu już nie mamy tego loadu z tyłu, czyli już nas nic nie dociska, włącznie jest to ciężar ciała. Ale sekwencja jest ta sama, czyli nie robimy tych ćwiczeń na tak zwaną pompkę, tylko skupiamy się nad każdym powtórzeniem, bo ono musi być super jakościowe. Czyli wchodzimy, mocne wybicie. Wchodzimy sobie w pozycję, mocne wybicie. I to jest mega istotne, jeżeli chodzi o te ćwiczenia, bo one już są, powiedzmy, zaawansowane. Dobra, jeżeli mamy tą bazę, którą stworzyliśmy, to tak jak w poprzednich filmach i schematach, wejdźmy sobie do ćwiczeń głównych, które będą tak naprawdę tylko dwa, ponieważ tylko tyle Wam wystarczy do tego, żeby pracować docelowo na kolanie. Zresztą to jest tylko i wyłącznie przykład, ponieważ praca kolana jest praktycznie w każdym wzorcu ruchowym. Idziemy dalej. Jeżeli chodzi o same główne wzorce ruchowe, to tak jak wcześniej mówiłem, praktycznie w każdym ćwiczeniu to kolano będzie przepracowywane. Natomiast są takie w sumie dwa główne ćwiczenia, które zarówno będą wzmacniać, zarówno będą pracować nad całym rozwojem tej przedniej taśmy, więzadeł itd., itd. Natomiast tak czy siak jesteście w stanie już nakładać jakiś tam load i progresować sobie jako takie pełnoprawne ćwiczenia. Jest to tak naprawdę dwie wersje przysiadu. Jedna to jest przysiad kolarski. Im wyższe podwyższenie, większe podwyższenie, tym tak naprawdę lepiej. I tutaj przede wszystkim skupiamy się na tym, żeby stanąć sobie w miarę wąsko, węziej niż w naszym normalnym wzorcu przysiadu i wykorzystać właśnie to zgięcie kolana. Będziemy chcieli tutaj zejść w taką pozycję Oczywiście na ile nam pozwala nasz aparat ruchu, do takiego zgięcia w kolanie, którego normalnie nie jesteśmy w stanie osiągnąć z piętami, powiedzmy, położonymi. I stąd właśnie z martwego punktu idziemy sobie do góry, dynamiczny wyprost, wracamy sobie i nie szukamy na siłę wypchnięcia kolan do przodu. To jest też ok, też jest to kolarski przysiad, natomiast zacząłbym przede wszystkim od tego, żeby odwzorować nasz normalny przysiad i wykorzystać to zgięcie, które jest tutaj między podudziem i przede wszystkim w naszym kolanie. Kąt ostry, tego szukamy. Natomiast później jak najbardziej możemy iść kolanem do przodu. Jeżeli jesteśmy pewni, że jest wszystko ok z naszymi kolanami, to jak najbardziej możemy spokojnie iść do przodu i to już będzie bardzo fajne wykorzystanie i obciążenie właśnie tak jak wcześniej mówiłem tych więzadeł. Tutaj bardzo szybko poczujecie pracę tej czwórki i tak jak mówię, do obciążenia czwórki, do rozrostu nie potrzebujecie w ogóle maszyn. Te ćwiczenia, dobre wykorzystanie biomechaniki naprawdę jest Wam w stanie zagwarantować super hipertrofię czwóry. Jeżeli chodzi o drugie ćwiczenie, jest to przysiad wykroczny, tak zwany front foot elevated split squat, gdzie przednia noga jest na podwyższeniu i tutaj poza tą nogą wykroczną pracuje ta zakroczna w ekscentryce, w rozciągnięciu. Całe to pasmo biodrowe będzie się tu rozciągało, więc idziemy sobie maksymalnie, jak jesteśmy w stanie, do przodu. Fajnie pracuje tutaj biodro, co jest super integracją ruchową. Kolano idzie do przodu na tyle, ile jesteśmy w stanie. Ta lewa noga zakroczna, ile jesteśmy w stanie, to ją wyprostowujemy i wracamy. I mamy wszystkie te warunki, o których wcześniej mówiłem, czyli kąt ostry tutaj w kolanie. Pracujemy sobie nad, powiedzmy, takim zakresem, który normalnie nie jesteśmy w stanie osiągnąć. Maksymalny transfer do przodu, przeciążenie, wracamy. Oczywiście można nakładać load, można nakładać gumy, mogą to być ketle, jakiekolwiek obciążenie. Progresją w tym ćwiczeniu tak naprawdę będzie obniżanie tego stepu i odwzorowywanie tego samego ruchu, czyli z tej pozycji będziemy chcieli iść maksymalnie, jak jesteśmy w stanie, do przodu. I wracamy. Proponowałbym to przede wszystkim robić stopniowo. Z każdego tygodnia ściągamy sobie jakieś tam podwyższenie. I naprawdę poczujecie, że to ćwiczenie, będąc takim realnie progresywnym ćwiczeniem w waszym planie, przełoży się bardzo fajnie na sam zakres mobilności w biodrze, co jest no trochę dziwne, bo pracujemy to głównie na kolanie. Natomiast tak jak mówię, ta noga zakroczna też działa w ekscentryce, w rozciągnięciu i na pewno poprawi się wasz <laughs> przysiad i to jestem w 100% o tym przekonany. Dobra. Zmierzając już do końca tego odcinka, przede wszystkim chciałem Wam przypomnieć o tym, że jeżeli macie jakiekolwiek bólowe zakresy, to konsultujcie się przede wszystkim pierwsze z fizjoterapeutą lub jakimkolwiek specjalistą, który Wam jest w stanie w tym bezpośrednio pomóc. Natomiast jeżeli Nie macie tego bólu, a chcecie popracować nad prewencją, to jak najbardziej te wszystkie ćwiczenia są dla Was. I pamiętajcie, że to wszystko ma się przełożyć na sam ruch. Nie chcemy tutaj tylko i wyłącznie pracować na siłowni statycznie, tylko to, co tutaj wypracujemy, ma nam pomóc w tym, żebyśmy bezpiecznie biegali, bezpiecznie zjeżdżali na desce, na nartach i tak dalej, i tak dalej. I bezpiecznie też grali w gry zespołowe. Na ten moment to jest wszystko. Ja bardzo dziękuję za ten odcinek. Zapraszam do zostawiania łapek w górę, propozycji następnych filmów. Na pewno dla Was wszystko przygotujemy. Także dzięki wielkie, cześć.